Skąd Rosjanie wracali z historycznej wycieczki, wieźli triumfy wstydliwe, kryli nieładne łupy. A co po nich zostało? Buzująca pożoga, splugawione świątynie, dzieci, gruzy i trupy. Chwalmy ich, że wracają, użyźniwszy popiołem ziemię próżnych owoców ludzkiej troski i pracy. Skądbykolwiek wracali, bijmy Rosjanom czołem, póki ten odwrót powrotu nie znaczy. Póki ten odwrót powrotu nie znaczy.